Pamiętacie moment, w którym odebraliście prawo jazdy? Jest to jedna z najprzyjemniejszych chwil w życiu każdego kierowcy. Potem wsiadamy za kierownicę, czujemy się królami szos, wszystko nam wolno, wszystko potrafimy. A z drugiej strony mamy kierowcę, który przejechał już kilkaset tysięcy kilometrów. On z kolei myśli, że żadna sytuacja na drodze nie jest w stanie go zaskoczyć. Apel do jednego i drugiego. Pokory. Więcej pokory.
Młodych kierowców charakteryzuje duża pewność siebie. Często przeceniają własne umiejętności i na ich zachowanie wpływają inne osoby, a przy tym nie mają doświadczenia i bardzo lubią ryzykowną, szybką jazdę.
Młodzi kierowcy często przeceniają swoje umiejętności.
Młode osoby bardzo często, uznając, że skoro oni trudny egzamin mają już za sobą, poradzili sobie z nim, to są świetnymi kierowcami. I ci młodzi ludzie bardzo często nie są przygotowani do uczestnictwa w ruchu drogowym, to to są świetnie przygotowani do tego, żeby zdać egzamin.
To jest ten pierwszy moment, kiedy młody kierowca otrzymuje uprawnienia do kierowania pojazdem. Otóż do tej pory w szkole nauki jazdy uczył się właściwie kierować tym samochodem. Oczywiście nauczył się zasad, zakładam, perfekcyjnie zachowania w ruchu drogowym, nauczył się znaków drogowych, nauczył się interpretować te znaki drogowe, no i oczywiście nauczył się kierować samochodem. Ale to jest dopiero warunek sine qua non do bardzo żmudnej nauki związanej z zachowaniem w ruchu drogowym. No i zaczynają się problemy. Ci młodzi ludzie absolutnie ignorują doświadczenie w ruchu drogowym. Uważają, że są sprawni, że oni potrafią panować nad swoim pojazdem. Często wręcz nawet próbują się zmierzyć z tym pojazdem. No i oczywiście temu towarzyszy brawura. Nie? Temu towarzyszy coś, co nie powinno mieć miejsca w ruchu drogowym. Zachowania właściwie absolutnie nieakceptowalne, sprzeczne z prawem, w przeciwieństwie do kierowców starszych, którzy to doświadczenie oczywiście mają dużo, dużo większe, ale z kolei no, mają tą sprawność pogorszoną.
Wiek może spowodować pewne ograniczenia w prowadzeniu pojazdów.
Z wiekiem nabieramy doświadczenia, ale też pojawiają się ograniczenia natury psychomotorycznej. Pogarsza się wzrok i słuch, słabnie nam refleks. U osób starszych widoczne są też ograniczenia natury ruchowej. Statystyki dotyczące wypadków drogowych od wielu lat pokazują stale wzrastający udział osób zaawansowanych wiekowo w wypadkach drogowych. I to nie tylko jako ofiary, ale również jako ich sprawcy.
Bardzo trudno nam się jest przyznać do tego, że, że gdzieś e, czas zostawił jakieś piętno na nas. To znaczy, że gorzej widzimy, gorzej słyszymy, być może gorzej reagujemy. My tego nie dostrzegamy, bo to jest też proces powolny, który postępuje z czasem. W mojej ocenie odpowiedzialność spoczywa bardzo często na osobach z naszego najbliższego otoczenia. To jest rodzina, to są dzieci, którzy powinni w pewnym momencie dostrzec jakieś deficyty i w sposób skuteczny um, podpowiedzieć zwyczajnie w świecie. Bo nie zawsze to, że jesteśmy starsi i gorzej widzimy na przykład, musi wiązać się z tym, że, że nie możemy w tym ruchu uczestniczyć. Może możemy, tylko może powinniśmy pójść do, do lekarza okulisty, który zaleci nam e, właściwe okulary i, i wtedy ten problem czy ten deficyt, który się pojawił, będzie zdecydowanie mniejszy. Natomiast e, ja myślę, że jakby ta świadomość samooceny siebie w tym przypadku jest najważniejsza.
Pamiętajcie, nieważne ile kilometrów zrobiliście, nieważne jak długo macie prawo jazdy, umiejętności prowadzenia pojazdu nie wystarczy nabyć. Te umiejętności trzeba stale doskonalić.